Siemaneczko, dzisiaj startujemy z Funchal na Półwysep Świętego Wawrzyńca. Jest godzina 10 rano, a tutaj w Funchal mamy takie widoki, więc jest bardzo ładnie i przyjemnie, a prawdopodobnie będzie jeszcze ładniej i piękniej. Więc poranek, a może już południe, bo to jest 10 rano, zaczyna się naprawdę, naprawdę spoko. I teraz lecimy na autobus. Aerobus odjeżdża mniej więcej co godzinę z Funchal. Tam dostaniemy się na lotnisko i na lotnisku spróbujemy albo złapać jakiegoś stopa, albo jakiegoś lokalnego busa i się przedostać jak najbliżej tego półwyspu Świętego Wawrzyńca. I wracając do pięknych widoków, teraz jest około godziny 10 rano właśnie w Funchal. No i możesz spotkać takie widoki jak gdzieś w innym miejscu na świecie przy zachodzie słońca. Więc naprawdę nie wiem, o co tu chodzi z tym oświetleniem i z tymi chmurami, ale jest naprawdę pięknie. No i w miejscowości Machico są nie tylko góry, fajne wzgórza. Tu można i ogarnąć fajną plażę i ocean. Więc jednocześnie takie miasto daje ci góry, możliwość wspinaczki, możliwość plażowania i to cały rok. No bo teraz jesteśmy w styczniu, jest około 20 stopni. Wczoraj się kąpałem, więc i woda była też miała też około 20 stopni, więc naprawdę jest fajnie. A też to jest fajne małe miasteczko, więc tak dla osób, którzy lubią małe miasteczka, dużo jakichś takich kawiarenek, chill, tutaj nomadów, którzy pracują zdalnie. Myślę, że to jest fajna opcja, a ceny są tutaj takie jak w Polsce, więc dla osób, które cenią takie rzeczy, to jak najbardziej polecam. A w przepływającej rzece kąpią się dziwne ptaki, zapewne hodowlane, bo takie większe, no ale nie wiem, co to jest. Dla mnie to skrzyżowanie kaczki z indykiem. Jak macie pomysł, wiecie, co to jest, to dajcie w komentarzu znać. Możecie spotkać takie przejścia. I to jest bardziej przejście do domostwa. Ja myślałem, że to jest normalnie taka ulica, droga. To ma około 1,50 m. Nie, no około będzie 1,80 m wysokości, ale ja przy moim wzroście na pewno muszę się pochylić, nie? Ale to jest bardzo stylowe. No i teraz z tej miejscowości musimy troszeczkę podejść wyżej.
Ale jest bardzo malowniczo, jak widzicie. Za mną i za moim dużym plecakiem. Z jednej strony mam morze, z drugiej strony mam wysokie góry i budynki, miejscowość. Więc ciężko, ale malowniczo. Ktoś powiedział, że spacer po mieście to jest łatwa sprawa. To w miejscowości Machico na mapie ci się wydaje. Ja będę tutaj w 3 minuty, bo jest powiedzmy kilometr, a się okazuje, że to jest cały czas pod jakąś górkę z nachyleniem 30 stopni i normalnie zdychasz, jak podchodzisz. I nie bez przyczyny nagrywam wam teraz z plecakiem tutaj położonym na barierce do odpoczywania, bo tak to bym po prostu nie miał jak złapać powietrza. No nie oszukujmy się, nie jestem w formie. Ale rekompensują to takie widoki. Może wam tak pokażę. No jak już zobaczycie.
Ja jestem tutaj widokiem, który rekompensuje wszystko.
<laughs> No i później dalej już powinno być w miarę prosto. I wchodząc do miejscowości Canical, lub inaczej, nie wiem, nie uczyłem się tylko nigdy języku portugalskiego, więc jak coś to mnie poprawcie. No zobaczycie taki, może nie widać, ale może zaraz wam się ukaże za krzaczorów, bardziej za palm. Taki port, a dalej w oddali widać właśnie już półwysep Świętego Wawrzyńca. I tak wygląda ta miejscowość Canical z góry. My sobie pójdziemy troszeczkę górą, żeby nie schodzić w dół, oszczędzać nogi i poobserwować miasto z góry. No i trzeba zawsze łyka wody w takich pięknych widokach wypić, by ruszyć dalej w trasę.
Znajdujemy się teraz na Półwyspie Świętego Wawrzyńca i wczoraj, jak przyszliśmy tu, to dość mało nagrywaliśmy, bo czas nas gonił do zachodu słońca, żeby rozłożyć namiot. Poza tym był bardzo, bardzo duży wiatr, więc no ciężko było nagrywać i tak by nic nie było słychać. Teraz na wbudowanym mikrofonie rozmawiam, więc ta jakość dźwięku może być dość słaba. Cały dzień deszcz padał, więc no ciężkie warunki trochę do biwakowania, ale jakoś się przeżyło, człowiek niewyspany, ale jest dobrze. No i ogólnie na Półwyspie Świętego Wawrzyńca możecie sobie zarezerwować bezpłatnie właśnie takie miejsce noclegowe. I co? I przychodzicie tu, możecie się rozbić. Pamiętajcie też o zasadach. Nie śmiećcie, nie brudźcie. To jest chyba park narodowy, więc zachowacie te miejsce takie, jakim było. Tam widzicie w oddali nasz namiot. Tutaj jest miejsce, gdzie możecie zjeść sobie stoliki, czy coś innego porobić. Dalej macie tam, gdzie te palmy to jest restauracja. To jest czynna za dnia. Jest godzina przed 8, więc tutaj jeszcze jest pustka totalna. A tak jak sobie pójdziecie dalej, no to rozpościerają się wam takie widoki. Tutaj można sobie zamówić spływy kajakowe. Dalej, jak tam widzicie, macie Funchal. Dzisiaj za deszczem, za mgłą. No i ja wchodzę sobie na skałki. Tutaj jest bardzo deszczowo, ślisko. To może nie będę gdzieś wchodził dalej.
No i tak to wygląda. Może to nie jest widok taki wyrywający z butów, jeśli chodzi o te miejsca na Półwyspie Świętego Wawrzyńca, ale jest malowniczo. Jest godzina 8 rano, a ja sobie pracuję. Muszę troszeczkę popracować z komputera i pracuję z takimi widokami, więc warto spędzić noc na półwyspie. Jeszcze nie ma turystów. Jesteś tu zupełnie sam. Piękne widoki i komputer, choć wiadomo, dla takich pięknych widoków szkoda trochę odpalać komputera, ale jak jest sprawa do załatwienia, to trzeba ją załatwić. A tak to już wygląda godzinę później. Pół godziny później. Jest fajne słoneczko z tyłu, ale patrzcie, co tu się dzieje. Fajna tęcza, fajne wschodzące słońce na ścianie. Więc jest super. No, dla takich widoków warto żyć.